Jak zapobiegać kryzysom wizerunkowym, jak polepszyć zasięgi organiczne i jak poprawić swoje S E O. Cześć, tu Iga i Natalia w dwudziestym dziewiątym odcinku Dobrze Wiedzieć. Przychodzimy dzisiaj do Was z trzema poradami marketingowymi, jak zwykle. Znowu mam problem ze słowem marketingowe, ale mam nadzieję, że nie wyłapiecie tego. <laughs>
Teraz już za późno.
W każdym razie, tak, teraz już za późno. W każdym razie będziemy dzisiaj mówić o kryzysie wizerunkowym, czyli o tym, co niestety łatwo ostatnio
Tak. Borykają się firmy w tej chwili przede wszystkim z kryzysem gospodarczym, ale trzeba pamiętać, że ten kryzys gospodarczy może pociągać za sobą kryzysy wizerunkowe, bo mamy taką sytuację, że produkcję zwalniają,
tak zwalnia się ludzi niestety.
tak, redukuje się etaty, przenosi się pracowników do domu na przymusowe urlopy i tak dalej, więc wszystko to może wpływać na zachwianie pewnej, pewnego wizerunku w sieci. Więc to, co chcemy Wam doradzić, żeby w tej sytuacji przede wszystkim postawić na taką jasną, przejrzystą komunikację, tak, żeby nie ukrywać tego, co się dzieje w firmie, a już na pewno, żeby unikać takich prób gdzieś tam prześlizgnięcia czy, czy zatuszowania prawdy, bo to i tak w pewnym momencie wyjdzie, a może doprowadzić do jakiegoś tam większego kryzysu, no nie tylko w mediach społecznościowych, ale generalnie wizerunku, po, po czym ciężko się może być podnieść <laughs> również po...
Komunikacja. Okej, a czasem no, wydaje mi się, że to nieuniknione, że pojawią się na przykład pod naszymi postami jakieś komentarze, które oczywiście będą dla nas nieprzychylne. No i co wtedy? Oczywiście w nas się gotuje, mamy ochotę odpowiedzieć i wyłożyć swoje racje, ale czy, czy warto to robić?
Tak. Tak.
A jeśli tak, to jak to zrobić?
Każdy, tak, każdy w tej chwili jest troszkę podenerwowany, ludzie się boją, właściciele firmy boją się o swoją firmę, pracownicy boją się o swoją pracę, no i konsumenci generalnie boją się o swoje zdrowie, o swoje życie też i swoich bliskich, więc ten strach trochę się przewija i on może się przekładać rzeczywiście na jakieś takie nerwowe ruchy, różne komentarze, które nie wnoszą nic do dyskusji, a gdzieś tam służą tylko temu, żeby no, upuścić tej pary. Więc to, co my doradzamy, to jednak zachowanie spokoju, wzięcie tych pięciu głębokich wydechów, nie reagowanie nerwowo, no bo tak naprawdę tylko spokój może nas uratować w tej sytuacji i wdawanie się w dyskusje, które do niczego nie prowadzą, no raczej nie, nie spowodują, że te głosy ucichną, a z kolei znowu mogą negatywnie wpłynąć na nasz wizerunek.
Dokładnie. Pamiętajcie też, żeby myśleć do przodu. Przemyślcie każdy możliwy zły scenariusz, który może się wydarzyć i bądźcie na niego przygotowani. Przygotujcie sobie strategię komunikacji, jeśli wydarzy się coś jeszcze gorszego i pamiętajcie, tylko spokój może nas uratować w tej <laughs> sytuacji.
Tak.
Także e,
Dokładnie. Bądźcie gotowi i, i zachowujcie spokój.
Okej. Spokój zachowany, reklamy wyłączone, bo niestety tak. Gdzieś tam ten budżet się skorczył. No ale na Facebooku i w mediach społecznościowych ogólnie dalej możemy publikować bez wsparcia finansowego na przykład.
Dokładnie. My nie zachęcamy do obcinania budżetów reklamowych, no ale rzeczywiście jest taka sytuacja, że możecie myśleć o tym i zdecydować się na ten krok. Pamiętajcie, że jest jeszcze coś takiego jak zasięgi organiczne. Trochę o nich zapominamy, bo rzeczywiście łatwiej przejść, wyjść do użytkowników z treściami, jeżeli je sponsorujemy. Ale jeżeli nie wchodzi to w grę, to fajnie wykorzystać ten czas, żeby zobaczyć właśnie, jak ten zasięg organiczny działa, jak on się buduje. Tutaj Was zachęcamy do zajrzenia do różnych statystyk, nawet jeżeli tego nie robiliście wcześniej, żeby po prostu porównać, zobaczyć, który post zebrał najwięcej reakcji, który przyciągnął jak najwięcej użytkowników do strony i sprawdźcie, co, co do tych użytkowników przemawia i w jaki sposób komunikować się, żeby, żeby ten zasięg organiczny jednak utrzymywać, już niekoniecznie z, ze wsparciem płatnym.
Okej, a gdybyście chcieli, żeby wasz zasięg organiczny poszybował oczywiście do nieba, <laughs> to Natalia przygotowała <laughs> dla Was artykuł z kilkoma poradami, jak poprawić swoje posty, żeby właśnie zbierały jak najwięcej reakcji i jak najbardziej były widoczne.
Tak, tam znajdziecie kilka szczegółowych informacji. W tej chwili podpowiemy tylko, że takie rzeczy, na które warto zawsze w pierwszej, pierwszym takim odruchu patrzeć, to jest kreacja, to żeby ona przyciągała uwagę, ale też żeby miała na przykład format pionowy, bo on się fajnie wyświetla nie tylko na komputerach, ale też na smartfonach. Pamiętajcie też o treści. Treść jest ważna. W momencie, jak już ta kreacja zatrzyma uwagę, użytkownik zaczyna czytać. No i fajnie, jakbyście tutaj też pamiętali o tym, że to pierwsze zdanie musi być takie zachęcające, wprowadzające do tego, co będzie dalej, tak żeby tego użytkownika zachęcić do kliknięcia pokaż więcej i zapoznania się z treścią tego postu.
Zachęcić. Okej, to mamy już przygotowany harmonogram działań w mediach społecznościowych, a co możemy zrobić na naszej stronie, żeby poprawić jej jakość i
Tak, to jest też dobry moment, żeby przyjrzeć się w ogóle, jaka, jak strona jest wypozycjonowana, czy ona spełnia tak, te funkcje S E O, czy, czy użytkownicy nas widzą w naturalnych wynikach wyszukiwania Google'a. No i są pewne takie rzeczy techniczne, które ciężko obejść bez pewnej wiedzy. Natomiast jeśli chodzi o optymalizację treści na stronie, to spokojnie możecie to robić sami. To jest kwestia wplecenia fraz kluczowych, czasami wydłużenia tekstu, zmiany obrazków na przykład, bo czasami zdjęcia mogą być ciężkie, mogą wpływać na czas ładowania strony, co znowu trochę odejmuje nam punktów w S E O.
działa niekorzystnie. Mhm.
Tak, więc jest kilka takich rzeczy, tipów, które możecie zrobić sami i możecie wykorzystać teraz właśnie na to swój czas.
Tak, nie będziemy chyba rozwijać tego tematu tutaj, bo rozwinęłyśmy go już kiedyś na naszej stronie dobrze wiedzieć kropka com.
Dokładnie.
Na dole macie podlinkowany artykuł, checklistę S E O, według której możecie właśnie poprawić swoje pozycjonowanie swojej strony.
Mhm.
Także zachęcamy do przeczytania i do działania, bo teraz jest na to najlepszy czas. Dzięki bardzo, to była Iga i Natalia w dwudziestym dziewiątym odcinku Dobrze Wiedzieć. Cześć!
Cześć.
Hit it.